Cześć, ja jestem Hubert Siembida, a dzisiaj zajmujemy się większym bratem interfejsu, o którym ostatnio mówiłem, czyli Behringerem U-PHORIA U M C dwieście cztery H D. Czym różni się ten interfejs od poprzedniego? Jeśli chodzi o budowę, one są takie same, po prostu ten jest większy i ma więcej opcji. Od przodu dwa preampy, dwa takie same preampy midasowe, więc dwa mikrofony stereo do gitary na przykład. Oba złącza są combo jack, czyli podepniemy do nich X L R oraz jack. To jest bardzo wygodne, jeśli chcemy nagrać jednocześnie na przykład gitarę mikrofonem i gitarę liniowo. Następnie mamy sekcję, gdzie są pokrętła od gainów tych kanałów. To się nie zmieniło, po prostu są dwa obok siebie. Mamy tutaj opcję sygnał liniowy, sygnał instrumentalny i do tego pad, więc jeśli sygnał mamy za głośny, możemy go sobie ściszyć tutaj właśnie guzikiem pad. Następnie mamy sekcję monitoringu, właściwie wyjściową całego interfejsu, gdzie mamy od góry mix, który jest po prostu tym, czego mi brakowało w mniejszej wersji. To jest poziom między wejściami a wyjściem, a właściwie playbackiem, który wraca po U S B. Więc jeśli chcemy monitorować nasz sygnał, jeśli chcemy słuchać go na bieżąco, jeśli coś nagrywamy i odsłuchiwać podkład z, z komputera, z laptopa, z naszego programu do, no to to jest właśnie to, czego potrzebujemy. Możemy sobie zmieniać ten balans jedną gałką. Właśnie po to kupiłem ten interfejs. Przed nim właściwie mamy jeszcze guzik mono stereo, który jest bardzo istotny, bo jeśli interfejs działa w trybie stereo, to to jest nasz lewy kanał, to jest nasz prawy kanał. Co oznacza, że nasz monitoring będzie działał tak, że będziemy słyszeli playback z komputera stereo w obu uszach, słuchawkach, ale nasz wokal będzie tylko w lewej, co jest bardzo, bardzo denerwujące. Dlatego ja używam tego interfejsu w trybie mono, wtedy oba sygnały są mono, co oznacza, że słyszę je w obu uszach. Poniżej mamy main out, potencjometr, czyli po prostu poziom wyjściowy na wyjścia z tyłu. Monitor A B, tym się nie bawiłem w sumie w tym interfejsie. W tych wyższych wersjach mamy dwa wyjścia słuchawkowe i wtedy ma to sens. Ale w tym nie do końca jestem pewien, co daje monitor A B. Cóż, następnie gałka od poziomu słuchawek, wyjście słuchawkowe to tak samo jak w mniejszej wersji, za to z tyłu zaczynają się czary, czyli od tej mamy inserty, możemy sobie zainsertować coś w nasze oba kanały, następnie wyjścia lewo, prawo, potem wyjścia output na cinchach, jeśli chcemy mieć więcej monitorów, jeśli chcemy wysłać je gdzieś dalej na wzmacniacz słuchawkowy, to jest mega przydatna opcja. Przełącznik Phantom Power, to już znamy. Ten interfejs ma M I D I, złącza z tyłu, no i oczywiście nasze standardowe złącze U S B, drukarkowy tak zwany, do podłączenia tego interfejsu do komputera i komunikacji. Jeszcze jedna rzecz, na którą trochę osób może zwrócić uwagę, ja osobiście nie zwracam na to uwagi absolutnie. Ten interfejs ma możliwość nagrywania w stu dziewięćdziesięciu dwóch kilohercach.
Czy jest nam to potrzebne, czy czterdzieści osiem jest w pełni wystarczające? Tu zdania są podzielone. Co prawda standardem niby teraz jest dziewięćdziesiąt sześć studyjnym, chyba. Generalnie najchętniej przyjmowanym. Ale czy robi nam to taką wielką różnicę na na przykład takim YouTubie? Myślę, że nie. Myślę, że tutaj akurat nie ma z tym problemów. czterdzieści osiem kiloherców jest wystarczające na razie. Ja tego dalej używam. Nie planuję zmieniać, mimo że mam taką możliwość. Patrząc na ten interfejs i na porównanie między tym a tym mniejszym, przez który teraz nagrywam, więc jak w poprzednim filmie o tym mniejszym nagrywałem przez ten, no to teraz mamy w drugą stronę, nagrywam przez mniejszy o większym. Myślę, że nie ma różnicy w preampach między nimi. Zresztą preamp jest ten sam tam w jednym, tutaj w obu wejściach. Tutaj mamy o tyle dobrze, że w obu wejściach faktycznie jest ten preamp midasowy, który no pozwala całkiem sporą ilość gaina wyciągnąć z niego. To jest jego plus. Nie podpinałem co prawda pod to referencyjnego S M A siedem B, no ale zakładam, że całkiem sporo trzeba by było gaina ścisnąć z tego. Myślę, że dałoby się już usłyszeć wtedy szum. Możliwe, że coś w stylu Cloudlifter albo coś takiego byłoby potrzebne. No ale wiadomo, większość tego, tego typu interfejsów też tego wymaga, więc nie ma co się spodziewać fajerwerków. Przede wszystkim myślę, że to jest poziom, na którym warto się zatrzymać na bardzo długi okres czasu albo porównywalny odpowiednik innych firm, czyli Focusrite'a czy tam Presonusa. Chodzi generalnie po prostu o ilość funkcjonalności, na którą pozwala nam takie urządzenie. To czy to jest Behringer, Presonus, to już ktoś tam może słyszy, że jakość jest lepsza, a ktoś może się będzie kłócił, że gorsza, że urządzenie gorsze, że firma gorsza, bla bla. To nas akurat nie obchodzi. Chodzi o to, że ten interfejs pozwala nam wpiąć kompresor albo jakiś w ogóle zaawansowany chain efektów, jeśli mamy e, fizyczne procesory, to możemy sobie je zapiąć tutaj w nasze kanały. Moim zdaniem to jest bardzo fajna funkcjonalność. Jeśli ktoś ma jakiś dobry kompresor, wpina sobie tutaj i śmiga z tym. Ja też planuję coś takiego zrobić kiedyś, <laughs> nie wiem kiedy finalnie, ale myślę, że przez to, że używam tego bardzo dużo, no to myślę, że coraz szybciej. Myślę, że nawet jeszcze parę starych kompresorów leży na magazynie, zresztą teraz i tak nie są używane, wszystko robimy cyfrowo. Może uda mi się tutaj jakiś przywieźć i go używać. Kiedyś nawet używałem, miałem konsoletę tutaj, ale to <laughs> swoją drogą. Inserty, super sprawa. Wyjścia z tyłu, no to jedna para, to standardowo mniejszy interfejs miał to samo. Ale mamy wyjścia playback na cinchach, więc możemy sobie nawet cztery ścieżki po A S I O wypuszczać. Jeśli komuś jest to do czegoś potrzebne, jeśli chcemy podzielić jakoś e, playback z sesji na przykład, bo możemy tego używać też na scenie. To jest, myślę, fajne, bo możemy zrobić z tego nawet urządzenia osobny miks. Chodzi o to, że mamy dużą możliwość podzielenia tego, że sumę może można wysyłać na przykład do jakiejś formy reżyserki, ale mamy też jeszcze dwie pary wyjść stereo, z których możemy wysłać na przykład do osób, które faktycznie teraz grają, albo wysłać im sygnał mono, tak żeby mogli posłuchać sobie swojego miksu stworzonego dla nich odsłuchowego z takiego małego urządzenia, to jest wielki plus. Tak samo jeśli mamy różne pary monitorów, też możemy tego używać. Wtedy co prawda trzeba zmieniać w Windowsie playback, ale jest taka możliwość. W systemie D A W musielibyśmy routować po prostu nasze wyjście na inne wyjścia fizyczne tego interfejsu, dlatego no jednak switcher taki, który dostaje sygnał lewo-prawo i guzikami sobie zmieniamy, które wyjście jest obsługiwane, jest wciąż najwygodniejszą opcją, no ale to daje nam po prostu spore możliwości, których nie daje tańsza wersja. A różnica cenowa wcale nie jest taka duża, bo to kosztuje coś koło czterystu do czterystu dwudziestu złotych. Więc moim zdaniem, jeśli możemy tyle dołożyć, to ja bym dokładał sto procent czasu, sto procent przypadków do tego, bo jest po prostu wygodniejsze, przyjemniejsze, bardziej użyteczne w obsłudze. To moim zdaniem, e, wyjaśnia, dlaczego mamy dopłacić dwieście złotych w porównaniu do tańszego modelu. Jeśli mamy budżet, który pozwala nam zakupić ten interfejs, no to to jest moja opcja top jeden, jeśli chodzi, jeśli potrzebujemy więcej wyjść, wejść. Jeśli faktycznie jesteśmy fanboyem firmy, no to wiadomo, Focusrite, ho, ho, czerwony lepszy, szybszy, lepiej działa na pewno. No ale cóż, ja bym brał tak czy inaczej to teraz, zwłaszcza że tego używam już z pół roku spokojnie i nie planuję żadnych zmian w przyszłości, co najwyżej mikrofonową, żeby wymienić Audio-Technikę dwadzieścia dwadzieścia na mikrofon dynamiczny do nagrywania na przykład voice-overów, czyli pogaduszek do filmów. Jeśli film wam się podobał, wiecie, że to jest interfejs dla was, zostawcie lajka, skomentujcie, jeśli macie pytania, zadajcie je niżej. Zapraszam na mojego Instagrama at hubert siembida, at soniwa sound. No i oczywiście do zobaczenia w następnym filmie. Na razie. Pa!